Temat tygodnia.
To jest podcast Temat Tygodnia. Karolina Lewicka, dzień dobry, witam Państwa. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Adam Grzeszak, autor tekstu, który znajdą Państwo w tegotygodniowej Polityce. Zimne dreszcze przy kominku. Panie redaktorze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Początek tego tekstu to jest o konsekwencjach politycznych cen energii. Zbliża się rok wyborczy, będzie kampania wyborcza prezydencka wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Stąd też, kiedy zastanawialiśmy się jeszcze kilka miesięcy temu, my dziennikarze publicyści, czy będą przedłużane tak zwane tarcze energetyczne, to oczywiście wszyscy żeśmy się domyślali, że one przedłużone zostaną, ponieważ nie będzie chciała nowa koalicja władzy ryzykować tak zwanych rachunków grozy, o których pan mówi. Czyli co? To jest decyzja ściśle polityczna, tak? Żeby subsydiować dalej ceny energii.
No tak, to jest y, oczywiście y, kwestia wyboru takiego politycznego, bo, bo, bo z punktu widzenia ekonomicznego sytuacja na rynku energii, która jeszcze niedawno była rzeczywiście dramatyczna i nie tylko w Polsce, ale w całej Europie i w wielu krajach była, była, rządy zdecydowały się na subsydiowanie cen energii. No, Unia Europejska zresztą zaczęła zalecać, żeby się z tego wycofywać już w dwudziestym drugim roku, w dwudziestym trzecim to już mówiono, żeby to kończyć. No, u nas akurat myśmy weszli w ten cykl wyborczy i w tym momencie już PiS uznał, że tego robić nie wolno, bo, bo wyborcy już się przyzwyczaili, że w okresach kampanii wyborczych mają prawo do tańszego paliwa, energii i wszystkich tych rachunków, które, które zwiążą się z energią. No i to okazało się nie do końca zadziałało, jeśli chodzi o taki wabik na wyborców i, i, i oni tego tak nie docenili, jak, jak oczekiwał PiS, ale nowa, nowa ekipa, która, koalicja piętnastego października, która, która weszła i trochę w buty poprzedników, zdecydowała, że nie może tutaj jakichś szybkich ruchów robić, chociaż postulaty były, żeby, żeby te ceny urealniać, no bo wiadomo, że trudno sobie wyobrazić na dłuższą metę, żeby tak, że do końca świata, ale uznano, że no będziemy mieli teraz w dwudziestym czwartym roku wybory i samorządowe, i europejskie, więc tutaj utrzymano do połowy roku i były dyskusje co dalej.
Że do końca świata, tak?
I, i właściwie w, w, wydawało się, że, w, że, że właściwie już w drugiej połowie dwudziestego czwartego roku te ceny będą, będą przywracane, no ale przyszła świadomość, że będą wybory prezydenckie i za chwilę ceny paliw i ceny energii będą tematem, który, z którym się muszą zmierzyć.
Po co ludzi denerwować i dawać paliwo Prawu i Sprawiedliwości?
No więc właśnie. I w związku z tym te napięcia trwały właściwie do, do ostatniej chwili. Ostatnie słowo miał premier Donald Tusk, który pod koniec ubiegłego tygodnia powiedział, że ostatecznie, że wydał, wydał taką instrukcję dla ministrowi finansów, że, że, że ta, te subsydiowanie i te mrożenie cen energii w przyszłym roku ma być kontynuowane. No więc wydaje się, że do połowy przyszłego roku to co do tego nie ma wątpliwości, że te ceny będą ciągle utrzymywane na takim pod kontrolą. Nie będą identyczne dokładnie, ale, ale nie będą, nie będą aż jakoś znacznie różniące się od tego, z czym mieliśmy do czynienia w tym, w tym roku.
Ta decyzja polityczna jest zgodna z hipotezą nagrody i kary, to znaczy, że jeżeli ludziom żyje się źle lub gorzej niż żyło się wcześniej, to oczywiście ukarani będą ci, którzy akurat rządzą, natomiast jeżeli ludziom żyje się dobrze, no to zwykle nagradzają ekipę rządzącą, przedłużając im mandat w kolejnych wyborach. Chciałabym porozmawiać trochę o inflacji, zarówno jeżeli chodzi o sytuację polską, jak i o wybory amerykańskie, które już za nami, ale na razie zostajemy w Polsce. Inflacja w październiku osiągnęła pięć procent, pozostanie w trendzie wzrostowym. Prognoza N B P U mówi, że szczyt będzie w pierwszym kwartale przyszłego roku, niespełna siedem procent, a potem spadek. Zobaczymy, jak będzie. W październiku też C B O S zbadał tak zwa-, tak zwane nastroje konsumenckie. No i siedemdziesiąt dziewięć procent z nas uważa, że ceny będą rosły, w tym aż trzydzieści trzy procent, że szybciej niż w ciągu minionego roku. trzydzieści cztery procent z nas z obawą myśli o swojej przyszłości. No i na dodatek ta inflacja, przypomnę, na poziomie teraz październikowym pięć procent, wydaje nam się i straszniejszą, i wyższą. We wrześniu uczestniczyłam w prezentacji kwartalnych badań ilościowych i jakościowych IBRiS Światowid. No i według tychże badań ta odczuwalna inflacja jest na poziomie dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech procent. To znaczy wydaje nam się, kiedy jesteśmy w sklepie i kupujemy różne podstawowe produkty, Że jest drożej i że te ceny rosną szybciej, niż pokazują to te oficjalne dane. W tym samym badaniu analizowano też nastroje konsumenckie. Wzrastająca presja inflacyjna, niewystarczający wzrost płac, konieczność ograniczenia wydatków, rezygnujemy z tak zwanych luksusów, pojawia się konieczność oszczędzania i w dodatku ludzie w fokusach, czyli badaniach jakościowych mówią o konieczności dorabiania, to znaczy podejmowania dodatkowych zajęć, żeby utrzymać swój dotychczasowy poziom życia, co im się nie podoba, bo oznacza, że oni trochę wracają do czasów, w których już byli i muszą poświęcać swój czas wolny, który do tej pory przeznaczali dla siebie czy dla swojej rodziny, na dodatkową pracę zarobkową. I co to może oznaczać dla tej kampanii wyborczej prezydenckiej, która przed nami?
No, będzie to oczywiście zawsze, zawsze kampania wyborcza jest zdominowana tym tematyką gospodarczą. Co prawda prezydent nie ma tutaj wielkiego, że tak powiem, słowa, znaczy prezydent zbyt wiele obiecywać nie może, bo, bo, bo mamy taki, taki, taki system, w którym on nie, nie, nie może jakby tej sprawczości swojej wykazywać.
Ale pamiętajmy, że to mogą być też wybory, które będą rodzajem plebiscytu za rządem albo przeciwko rządowi.
No tak, i to jest właśnie między innymi powód, dla którego, dla którego te, te ceny energii zostały pod specjalnym nadzorem, bo, bo ja powtórzę, że, że, że właściwie ja, jak gdyby zostały uwolnione, to nie do końca jest pewne, czy one by tak radykalnie wzrosły, no ale lepiej tego nie sprawdzać i, i stąd te, ten cały mechanizm, który, który ma te, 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 te ceny energii zakonserwować na tym poziomie, na którym był, ponieważ one stanowią duży, mają duży udział w takich wydatkach gospodarstw domowych. To jest obok, obok, obok wydatków na żywność, to jest podstawowa, podstawowa, podstawowy koszt, który gospodarstwa ponoszą, w związku z czym tak, i to jest, i to jest dosyć dużo, więcej niż średnia unijna.
jedenaście procent, jak podaje Pan w artykule.
Ale proszę z drugiej strony zauważyć, że na przykład nie ma tematu cen benzyny, które zawsze przy takich sytuacjach się mówi o tych, że, że ta benzyna jest droga, bo benzyna akurat nie, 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 nie odegrała takiego, takiego, nie miała takiego udziału w, w, w inflacji. Mamy, mamy właściwie relatywny spadek ceny paliwa, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na rynku. No a oczywiście kwestia tego, jak ta inflacja jest odbierana, to ona jest oczywiście odbierana przez poszczególne grupy społeczne indywidualnie.
I te grupy, proszę pamiętać, że zresztą jest takie powiedzenie w ekonomii, że inflacja jest podatkiem nakładanym przez państwo na ludzi biednych, bo oni tę inflację najdotkliwiej odczuwają i, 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 i tak, i, i to jest coś, co, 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 co jakby czym innym jest inflacja, którą musi znieść osoba, która ma jakieś oszczędności, które jej topnieją, a czym innym jest ta osoba, która musi się rozglądać za chwilówką, żeby, żeby ten budżet domowy spiąć i czy właśnie, jak pani mówi, szukać jakiejś dodatkowej pracy, żeby, żeby to, żeby to uzupełnić.
Bo największą część swojego dochodu przeznaczają na przykład na żywność.
Więc oczywiście te, te emocje są w różnych grupach społecznych różnie rozłożone. Również ta kwestia na przykład cen żywności, które, które, które są takim sygnałem dającym społeczeństwu, poszczególnym obywatelom taką informację, że coś się dzieje z tymi cenami, że one rosną. No więc to jest, żywność jest tym elementem budżetu domowego, który taki, który tak w cyklu nieustającym weryfikujemy. To codziennie idziemy do sklepu, codziennie coś kupujemy i widzimy, jeżeli to drożeje, no to my to zauważamy niemal natychmiast. Są pewne produkty takie, które, które nie stanowią w budżecie domowym jakiegoś istotnego, ale są takim wyznacznikiem, że no, jeżeli to drożeje, to znaczy, że coś się dzieje i to wzmaga taki niepokój. Jest poza tym ten mechanizm, że ceny rosną, jakby są, są takie dwa, dwa, dwie pule cen, ceny usług, ceny produktów. Ceny usług rosną szybciej, one rosną między innymi z tego powodu, że rośnie średnia, płaca minimalna, w związku z czym trochę jest ten wyścig cen i płac narzucony. No jest to jest ta spir, trochę taka jest, jakby mamy już taki zadatek tej takiej spirali, która, która nie po, której jeżeli nie będzie hamowana, to może doprowadzić do tego, do takiej, do takiego niebezpiecznego procesu, gdzie właśnie im, im więcej zarabiamy, ale więcej płacimy, to oczekujemy, że będziemy więcej zarabiać, no to wtedy sprzedawcy i usługodawcy uważają, że możemy więcej zapłacić i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest, to jest bardzo, że tak powiem, tak, tak, zaklęty krąg, a z drugiej strony ten, te kręgi w poszczególne są w różnych układach i muszą być w różny sposób brane pod uwagę przez, przez i z jednej strony ludzi, którzy odpowiadają za gospodarkę, a z drugiej strony brane są pod uwagę przez polityków.
Taki zaklęty krąg.
Dzień dobry, to jest bardzo krótka przerwa i za chwilę wrócimy do podcastu. Ja nazywam się Bartek Chaciński, jestem zastępcą redaktora naczelnego Polityki i chciałbym bardzo podziękować, że słuchają Państwo naszych rozmów w wersji audio.
Są one dostępne dla wszystkich, ale powstają dzięki pracy naszych dziennikarzy i współpracowników, którą finansują subskrypcje Polityki. Dlatego zachęcam do tego, żeby tę cyfrową prenumeratę wykupić. Co więcej, dla słuchaczy podcastu Temat Tygodnia przygotowaliśmy specjalną ofertę subskrypcyjną. Z kodem temat trzydzieści otrzymają Państwo trzydziestoprocentową zniżkę na roczny dostęp standard. Aby skorzystać z tego rabatu, wystarczy wejść na stronę polityka kropka pl ukośnik kod ukośnik temat trzydzieści, wszystko pisane łącznie, albo wpisać kod temat trzydzieści podczas zakupu dostępu standard na stronie polityka kropka pl. A teraz już życzę dobrej lektury i dalszego miłego słuchania.
Powiedział Pan już o tych obawach o przyszłość, czyli o nasz status, o to, czy starczy nam na wszystkie wydatki, które uznajemy za niezbędne. No to pojawia się pytanie, które będzie już nas powoli przenosić także na grunt amerykański. Czy lęk o poziom życia to jest woda na młyn dla populistów?
No to zawsze jest woda na młyn, bo, bo właściwie wszystkie takie populistyczne ruchy grodziły się na, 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 takich, na takim podglebiu i to, i to często właśnie, jeżeli to jest taką jakby jeszcze inżynierią społeczną podbudowane, takimi metodami właśnie, że tak powiem, nie tyle jak jest, tylko kto do czego przekona. Jak. I, to, i, to, i z tym, z tym mamy do czynienia właśnie i w Ameryce, i w, i w Polsce często widzimy, że, że jest takie rozjechanie się, no bo te twarde wskaźniki amerykańskie właściwie no, nie potwierdzają te, tego, z czym Donald Trump wyszedł do, do społeczeństwa, ale ja mam wrażenie, że, że tutaj oczywiście kwestia tych, tego, tych, tych amerykańskich realiów, tej takiej ekonomii i, i tych zag- poczucia zagrożenia tych wyborców to jest jedno, a z drugiej strony są pewne mechanizmy takie szersze dziejące się w gospodarce światowej, które powodują właśnie ten lęk napędzający i, i stąd jest ta potrzeba szukania tych polityków, którzy dają proste odpowiedzi i które tak uspokajająco działają, żeby się nie denerwować, że oni przywrócą świat do takiego porządku, jakiego by sobie oczekiwali wyborcy, którzy, których ta nie, nie, Dławi ta niepewność nie tylko o swoją, o swoją sytuację, ale w ogóle o, o sytuację świata.
To ja jeszcze uzupełniająco, jeżeli chodzi o dane, bo rzeczywiście teraz inflacja w Stanach Zjednoczonych jest na dość niskim poziomie, to jest dwa procent z kawałkiem i ona nie powinna budzić takich lęków w społeczeństwie, ale są inne dane, które mówią o tym, że ludzie wspominają, jak to było kilka lat temu za Trumpa, było wówczas lepiej, jak to było za Bidena i wychodzi im, że skoro za Trumpa było lepiej, to może warto wrócić do Trumpa, żeby nie być gołosłowną. Od lutego dwudziestego pierwszego roku, czyli pierwszego pełnego miesiąca urzędowania Bidena, do września tego roku ceny konsumpcyjne w Stanach rosły średnio w tempie cztery przecinek cztery dziesiątych procent rocznie i łącznie w tym czasie poziom cen zwiększył się o niemal szesnaście procent. Za Trumpa z kolei, liczony od lutego dwa tysiące siedemnastego roku do stycznia dwudziestego pierwszego roku, inflacja wynosiła średnio półtora procent, a poziom cen wzrósł tylko sześć i sześć dziesiątych procent. I to nie jest tak, że oczywiście przeciętny Amerykanin ma te dane, które przed chwilą przytoczyłam przed sobą i on myśli sobie, a za Trumpa było lepiej. Ale przeciętny Amerykanin pamięta, że za Trumpa na stacji benzynowej za litr paliwa płacił mniej, albo że w tamtym czasie stać go było na więcej, że ten hamburger przysłowiowy czy jakieś chipsy, które kupuje w pobliskim sklepie, kosztowały mniej niż kosztują teraz za Bidena. pięćdziesiąt dwa procent respondentów oceniło, że Trump będzie lepszym zarządcą gospodarki niż Harris. To jest sondaż dla New York Timesa. To też jest oczywiście zaskakujące, ale jednak tak wskazują Amerykanie. No i jeszcze nastroje konsumenckie w Stanach Zjednoczonych, nawet w trakcie pandemii w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli jeszcze za Trumpa, nastroje te były lepsze niż w ostatnich czterech latach. I myślę, że to wszystko razem składa nam się też na jeden z powodów, dla których triumfował Donald Trump w tej kampanii wyborczej, w tych wyborach prezydenckich.
No wie pani, to byłem wczoraj na, na filmie Wybraniec, to jest, no więc właśnie, i tam jest, i ta, właśnie, i ta, ale y, dobry, bo on jest filmem pokazującym jakby tą receptę taką populistyczną, jak, jak ten taki współpracujący z nim, ten prawnik Ron Cohen, y, jak on mu podpowiada te podstawowe chwyty takiego, takie, a,
Też oglądałam. Dobry film. Bądź agresywny, atakuj, nie przyznawaj się do niczego.
nie przyznawaj się, a porażki przedstawia jako sukcesy. No więc to jest właśnie coś, co rzeczywiście Trump robi i to jak on, i, i, i właściwie nieważne jest jak, jak było za, za jego czasów, a jak za, jak za, za Bidena, a jak będzie teraz. Ważne jest ta, ta jego opowieść, która się łączy tam. Zresztą ja mam wrażenie, że inflacja to jest tylko jeden z elementów. Poza tym Inflacja żywności to jest, bo, bo jednak ta żywność w Ameryce jest stosunkowo tania, ale na przykład bardzo takim bardziej odczuwalnym i na co się w Ameryce zwraca uwagę, no to jest rynek nieruchomości, jak on wygląda. W związku z czym ta, te kwestie, kwestie są, są rzeczywiście brane pod uwagę. Jest, jest kwestia również rynku pracy i to jest też zawsze przez ekonomistów bardzo śledzone, bo, bo to jest dosyć istotny element. No tutaj te, ta, ta polityka właśnie taka izolacjonistyczna, ta wojny handlowe, jakie chce sprawić, on ciągle, on ciągle obiecuje rozmaite rzeczy.
Chociaż powiedzmy od razu, że to będzie godziło w konsumenta amerykańskiego, jeżeli nałoży cła na produkty chińskie czy na produkty z Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o Chińczyków, to straszy cłami do poziomu nawet sześćdziesiąt procent, w przypadku Unii Europejskiej między dziesięć a dwadzieścia procent, no to przecież to będzie oznaczać wzrost cen produktów, które będą dostępne na rynku amerykańskim.
No tak, a z drugiej strony On, a z drugiej strony cały czas przedstawia, bo on tak chce przedstawić Amerykę jako tak, że on przedstawia Amerykę nie jako mocarstwo, tylko jako taki, taki super koncern, który taki ma trans, transakcyjny stosunek do wszystkich i będzie tak, który, który będzie, będzie, który nie tylko, który nie tylko produkuje te towary konsumpcyjne czy inne, ale będzie również usługi, nie wiem, armii amerykańskiej sprzedawał, czy jakieś inne rzeczy temu, kto najlepiej zapłaci.
Zapłaci za to amerykański konsument, tak? A który jednocześnie sam sobie wszystko wyprodukuje, tak?
W związku z czym to jest w ogóle jakiś taki, taka, taka dosyć historia zwariowana, ale z drugiej strony no, gdzieś przeczytałem jakąś taką wypowiedź jakiejś zwolenniczki Trumpa, mówi, on mówi głupstwa, ale robi dobrze. W związku z czym tam jest takie przekonanie, że, że w rzeczywistości jednak jego posunięcia gospodarcze to, to właściwie nie trzeba go słuchać, bo, bo, bo po prostu no, on tak ma, że on takie rzeczy mówi, a poza tym no, pamiętajmy o tym, że jednak ta amerykańska demokracja to nie jest jeszcze taki jednoosobowy system dyktatorski, w którym on może wszystko, więc że te bezpieczniki jednak zadziałały. No zadziałały jakoś tam za jego pierwszej kadencji. Mam nadzieję, że on ich nie będzie rozmontowywał i, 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 i ta gosp- i, i, i ten, ta Ameryka jako taki stabilizator również gospodarki światowej nie, nie, nie stanie się jakimś destruktorem.
A wracam do tych przyczyn zwycięstwa Donalda Trumpa i czy one mają związek z gospodarką, stanem gospodarki, stanem portfeli przeciętnego amerykańskiego wyborcy. Włoski publicysta i pisarz Beppe Severgnini, który udzielił wywiadu dla Polskiej Agencji Prasowej, wyraził taką opinię, że sukces Trumpa w Stanach Zjednoczonych to jest efekt wściekłości Amerykanów i trzech słów na i. Inflacji, imigracji oraz improwizacji rywalki Trumpa, czyli Kamali, Kamali Harris.
No i może jeszcze takie ciekawe badania profesora Roberta Gordona, który zajmuje się badaniem przyczyn, które no, sprawiają, że ta droga do gabinetu owalnego staje się realną drogą dla kandydata. On twierdzi, że w sytuacji obecnej w Stanach Zjednoczonych, tej gigantycznej polaryzacji, którą mamy też oczywiście w Polsce, kluczowe dla wyniku wyborów prezydenckich i dla wyborów politycznych Amerykanów są sympatie polityczne.